Witam się, siemanko, z tej strony Kacper z Wrestlingoholic, a oto WrestlePredykcje odnośnie W W E Hell in a Cell dwa tysiące dwadzieścia. Znowu mamy piekło w klatce, kolejny rok z rzędu i tym razem się ono odbędzie w W W E ThunderDome, tym naszym ThunderDome w Amway Center w Orlando na Florydzie z wirtualnymi fanami na tych ścianach elektronicznych. Dalej jesteśmy w erze koronawirusa bez fanów w publiczności. Szkoda, naprawdę szkoda, bo te show, no takie mdłe się wydają, tak, bez publiczności, nie ma co tu ukrywać. Ale kolejna gala pay-per-view w ThunderDome, no i nawet przyzwoicie to Hell in a Cell się zapowiada, bo te walki, które się znalazły w tej karcie, są nawet dobrze podbudowane. Jest ich zaledwie tylko pięć, więc zakładamy, że coś W W E na ostatnią chwilę nam dołoży do tej karty. Na pewno na pięciu walkach się nie skończy, aczkolwiek kto wie, bo mamy aż trzy Hell in a Cell mecze, które no potrwają pewnie sporo czasu. Więc no nie przedłużając, przejdźmy do samych predykcji gali Hell in a Cell dwa tysiące dwadzieścia. Oczywiście też będą podane bety, jakie są. Pierwszą walką, którą mamy w karcie, jest to starcie zapowiedziane na ostatnim epizodzie Friday Night SmackDown o walizkę Money in the Bank, gdzie mister Money in the Bank Otis zmierzy się z The Mizem. Jest to rywalizacja prowadzona już naprawdę od jakiegoś czasu. Tam była sprawa w sądzie o walizkę Money in the Bank. W międzyczasie The Miz z Johnem Morrisonem i partnerem Otisa z tag teamu, czyli Tuckerem, przenieśli się na Monday Night Raw w ramach draftu. No i dochodzimy do kulminacji tak jakby tego feudu tutaj na Hell in a Cell. I tak, predykcje są takie, y, od Bookmachera: jeden pięćdziesiąt na Otisa, dwa trzydzieści pięć na The Miza. I moim zdaniem wygra tu bezprecedensowo Otis, tu nie ma co dyskutować, że będzie inny rezultat, po prostu musi się tak stać i Otis obroni walizkę Money in the Bank. Nie widzę The Miza po takim czasie dość długim, gdzie Otis jest z walizką, żeby on nagle ją stracił. No i nie widzę Miza właśnie z walizką też. Według mnie dalej będzie po prostu w tag teamie z Morrisonem. No i tak to się skończy, tak właściwie to będzie koniec tego feudu, bo nie widzę też dalszego sensu, jak tutaj będziemy mieli rozstrzygnięcie takie totalne. Moim typem jest tu Otis. Następną walką jest starcie zapowiedziane z kolei na ostatnim epizodzie Monday Night Raw przed Hell in a Cell pomiędzy Jeffem Hardym a Eliasem. Jest to starcie z historią taką kilkumiesięczną, bo Elias został wyeliminowany przez Sheamusa, który chciał wyeliminować Jeffa Hardego. Dłuższa historia z ostatniego lata.
gdzie tam właśnie Jeff Hardy i Sheamus ze sobą feudowali i w ten feud został zaplątany gdzieś tam Elias. Elias nowo, świeżo odmieniony, heelowy, wrócił na Raw, w ramach draftu tam przedraftowany został. No i jego pierwszy konflikt z Jeffem Hardym, naprawdę dość ciekawie wyglądający. I chyba to nie będzie ich ostatnia walka, tak mi się wydaje. Zwycięży tutaj, mi się wydaje, Elias. Kurs na niego jeden sześćdziesiąt, na Jeffa Hardego dwa piętnaście. Nie sądzę, żeby Elias po powrocie dostał po prostu wciry od Hardego i przegra. Według mnie Elias tu zwycięży i ten feud będzie kontynuowany dalej. Następną walką jest to pierwsze starcie w klatce Hell in a Cell o W W E SmackDown Women's Championship, które, e, będzie bronione właśnie w tej strukturze. Będzie broniła go Bayley, która się zmierzy ze swoją byłą przyjaciółką najlepszą Sashą Banks. E, kurs na Bayley dwa trzydzieści pięć, na Sashę Banks jeden pięćdziesiąt. Widać, bookmacherzy są pewni w stawianiu na Sashę Banks, ale ja nie byłbym taki pewien, tym bardziej znając, e, logikę bukowania W W E, że to jest ich pierwsze starcie i wątpię, że Sasha Banks od razu zdobędzie SmackDown Women's Championship. Nie tak hop siup do przodu. Według mnie tu zwycięży Bayley. Ona obroni pas, e, w swój taki nieczysty sposób w tej klatce Hell in a, Hell in a Cell, więc, e, nie widzę tutaj, żeby Sasha zwyciężyła, aczkolwiek jest cień szansy. W ostatnim czasie w tym feudzie to w większości dominowała Bayley. Sasha dopiero ostatnimi czasy przechyliła szalę na swoją korzyść. Te kilka segmentów, co miała na SmackDown i ten atak na Clash of Champions na Bayley. Ale koniec końców ten feud no na pewno będzie trwał jeszcze nam na pewno trochę. Nie skończy się tutaj, mimo że to jest starcie Hell in a Cell takie, które powinno rozstrzygać o jakimś konflikcie. Jednak nie, to jest dopiero jego początek. No i moim zdaniem na ten początek jeszcze Bayley pozostanie przy pasie SmackDown Women's. Nie widzę na razie Saszy jeszcze przy tym pasie. To jeszcze nie jest ten starcie, gdzie Sasha przejmuje po prostu SmackDown Women's Championship. Moim typem jest Bayley, no i ciekawy kurs dwa trzydzieści pięć na nią, więc warto stawiać, bo mówię, patrząc na logikę bukowania W W E, no to Bayley raczej jest tutaj faworytką, pomimo takiego dość wysokiego kursu. Następnym starciem też w klatce Hell in a Cell jest to walka o W W E Championship, gdzie mistrz Drew McIntyre będzie bronił pasa przeciwko Randy'emu Ortonowi już po raz trzeci, tak właściwie. Panowie się tu zmierzą. Pierwsze starcie było podczas SummerSlam, drugie podczas Clash of Champions i trzecie tutaj mamy w Hell in a Cell, na Hell in a Cell, w klatce Hell in a Cell i kurs na Drew McIntyre'a jeden trzydzieści pięć, na Randy'ego Ortona dwa osiemdziesiąt pięć. Ostatnio faworytem według bookmacherów był Randy Orton, dwukrotnie nawet, bo i podczas SummerSlam, jak i też podczas Clash of Champions, a teraz jest jako ten tutaj underdog. No i prawidłowo też według bookmacherów tutaj jest tak ustawione, no bo to jest raczej ostatnie starcie w ich konflikcie. To jest Kulminacja tego feudu. Nie widzę, żeby tutaj Orton zwyciężył. Jakby miał zdobyć pas, no to by zdobył go na SummerSlam lub Clash of Champions. A tutaj no to już jest rozwiązanie całej sprawy. Drew McIntyre zwycięży i obroni moim zdaniem. I na niego trzeba stawiać, bo, bo tak, bo nie widzę, żeby Orton dalej się kręcił w tym obrazku W W E Championship, no bo ten feud już trwa i trwa i trwa. Mieliśmy kilka ciekawych starć, kilka ciekawych segmentów z ich udziałem. No i tak właściwie już jest bez sensu, żeby to dalej było ciągnięte. I Randy Orton już tutaj jest tak właściwie na siłę na tym Hell in a Cell jako pretendent, bo, bo jego szanse tak właściwie moim zdaniem się już wyczerpały na W W E Championship. Według mnie to jest jego ostatnia i też zawiedzie, no bo tak jak w poprzednich dwóch starciach z McIntyrem. A McIntyre bardzo dobry title reign, który będzie po prostu kontynuowany po Hell in a Cell, zobaczymy. Widać, że jest ewidentnie promowany na taką wyrazistą twarz Monday Night Raw w drafcie numer jeden dla czerwonej tygodniówki, więc jak najbardziej Drew będzie nam tutaj promowany jako twarz federacji i to w najbliższym czasie się po prostu nie zmieni. No i main eventem Hell in a Cell dwa tysiące dwadzieścia jest to starcie też w klatce Hell in a Cell o W W E Universal Championship. Jest to I Quit Hell in a Cell match, czyli żeby wygrać ten Hell in a Cell match, trzeba powiedzieć słowa I Quit. Jest to starcie pomiędzy mistrzem, The Tribal Chiefem, The Big Dogiem, Romanem Reignsem, a Jeyem Uso. Jest to ich drugie starcie o Universal Championship. Pierwsze starcie pomiędzy nimi było podczas Clash of Champions. Tam Roman Reigns wygrał poprzez poddanie, poprzez rzucony ręcznik przez Jimmy'ego Uso, który poddał swojego brata. Teraz stawka jest o wiele wyższa. Roman Reigns zaszantażował braci Uso, że jeżeli Jey powie I quit i później go jakby nie uzna za szefa rodziny, za tego Tribal Chiefa, szefa plemienia, no to wtedy bracia Uso zostaną wykluczeni jakby z rodziny Anoa'i, tych, tej samoańskiej rodziny, do której właśnie przynależą, razem z Romanem Reignsem. No takie kontekst, podtekst taki rodzinny mocno, taki grający na emocjach kibiców, no i braci Uso też, więc no ten feud bardzo ciekawie się rozwinął i pomimo tego, że to jest drugie starcie po zdecydowanym zwycięstwie Romana na Clash of Champions, ten feud jest naprawdę ciekawy, ale raczej to jest jego koniec tutaj na Hell in a Cell. To jest takie ostateczne starcie pomiędzy tą dwójką. No i tutaj kurs jeden zero trzy na Romana Reignsa i osiem pięćdziesiąt aż na Jeya Uso, no to widać, to jest zdecydowanie faworytem. No i faworytem jest Roman Reigns tutaj mm, bez dwóch zdań. Roman zwycięża i broni Universal Championship, tu nie ma z czym dyskutować. Tylko pytanie, czy Jey Uso w końcu przejdzie ten turn i rozpozna Romana jako tego szefa plemienia? Moim zdaniem tak. Moim zdaniem po Hell in a Cell bracia Uso przejdą po prostu heel turn i dołączą do Romana Reignsa, tworząc tą heelową stajnię.
To jest do tego wszystkiego tutaj prowadzi, ta stypulacja i tak dalej. Nie będą wykluczeni w żadnym wypadku z tej rodziny. Jey po prostu się podda, albo Jimmy go znowu podda i po prostu później go rozpoznają już we dwójkę. No bo Jimmy przyznał, że on jest The Tribal Chiefem podczas już Clash of Champions, a Jey jeszcze z tym zwleka, się kłóci z tym Romanem, więc teraz już po drugim takim zdecydowanym wyniku walki już w klatce Hell in a Cell, no to już przyzna zdecydowanie i dołączy do swojego kuzyna, gdzie będzie razem ramię w ramię jego e, pleców chronił i będzie zapewniał fakt to, że Roman będzie nadal mistrzem Universal. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o typowanie walk W W E Hell in a Cell dwa tysiące dwadzieścia, co moim zdaniem będzie tą najlepszą walką zdecydowanie podczas Hell in a Cell dwa tysiące dwadzieścia. Wydaje mi się, że ten main event I Quit Hell in a Cell match będzie naprawdę świetny, aczkolwiek wydaje mi się, że to McIntyre i Orton stworzą największe widowisko w klatce Hell in a Cell. Też Bayley i Sasha Banks, patrząc na podtekst, y, jaki mają w swoim konflikcie, że to były przyjaciółki, y, walka w klatce może wyjść naprawdę świetnie. Więc tak właściwie wszystkie walki dobrze się zapowiadają, jeżeli chodzi o te w klatkach Hell in a Cell. Taką jakbym miał jedną najlepszą typować, no to wydaje mi się, że właśnie McIntyre, Orton, aczkolwiek Reigns i Uso mają też świetne podbudowę, jak i Bayley i Sasha, więc no to będzie wszystko na podobnym poziomie. Zgaduję, że też rozłożą te walki nam, że jedna będzie nam rozpoczynać, druga będzie jakoś gdzieś w środku, a trzecia będzie na zakończenie gali, więc będzie to tak nam dozowane po części. Chyba że zrobią inaczej, ale to byłoby bynajmniej dziwne. No i to byłoby na tyle w Wrestle predykcjach odnośnie W W E Hell in a Cell dwa tysiące dwadzieścia. Jeżeli podobał się ten materiał, zachęcamy do dania łapki w górę, zasubskrybowania naszego kanału oraz udostępniania tego materiału. Również zapraszamy na social media Wrestlingoholic, takie jak Facebook, Twitter czy Instagram, do których linki znajdziecie w opisie. A tymczasem ja byłem Kacper z Wrestlingoholic i do szybkiego usłyszenia.